Jesteś mistrzem swojej holograficznej rzeczywistości. Wszystko, dosłownie wszystko, co dzieje się w Twoim życiu, łącznie z innymi ludźmi, jest manifestacją Twojej energii, Twoich emocji, Twoich przekonań, Twojej karmy, Twojej przeszłości, a w skrócie jest Twoją kreacją. Astrologia jest alchemią życia. Twój urodzeniowy horoskop pozwala Ci znaleźć tajniki do lepszej kreacji swojej rzeczywistości. Planety są jak klucze, a domy jak bramy do różnych sfer Twojego życia. Dom drugi to dom obfitości. Dom dziesiąty to dom sukcesu. Dom siódmy to dom związków. Dzięki kontemplacji archetypów astrologii odkrywasz własny przepis na magiczne życie i na lepszą integrację różnych części i różnych sfer swojego życia. Nazywam się Cyprian Graczyk i zapraszam Cię na mój kanał Astro Aligned oraz na swoją stronę internetową akademia myślnik astrologii kropka p l. Zachęcam Cię do oglądania filmów, do subskrypcji tego kanału, do polubienia i komentowania.